Robię test O C C T R dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt. Niecała minuta minęła, już kurwa błędami sypie na procku. Jest uszkodzona. Że zawsze sobie rozbieram i czyszczę każdy kurwa podzespół. I kurwa nigdy mi się nie zdarzyło, żebym kurwa uszkodził, nie? To co prawda nie wiedziałem, jak ją rozebrać. Więc sobie na internecie zobaczyłem, jak ją rozebrać. dziesięć osiemdziesiąt kurwa moją T I jak kiedyś rozbierałem, to też miałem zagwózdkę, jak kurde rozebrać. Też musiałem szukać na internecie. Bo była tak poskręcana, że głowa mała. Test trzy D oblany. R dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt. Sapphire Vapor X. Ech, zobaczmy test następny. V RAM test. dziewięćdziesiąt pięć. <laughs> Wygląda na to, że chyba ramy są sprawne, ale zobaczymy do minuty. Mam też kol-, okolicy minuty zaczęło wywalać błędy na procku. Nie wiem, może w transporcie kurwa uszkodzili. Hmm, pamięć graficzna chyba jest sprawna. Hmm. Tylko co potem jak rdzenie jest uszkodzone. Hmm.
Jeszcze raz proces trzy D. Będę musiał Shibowi wsadzić tego dwieście osiemdziesiąt, co leży na biurku naprzeciwko monitora. Ze zdrapką. Co? Tak. No już taką miałem radochę, że mu dam, kurde, tak fajną kracioszkę. Że wyłapałem taką fajną. Że mu gierki będą śmigać jak wściekłe. A tutaj co? Test leci. trzydziesta piąta sekunda, trzydziesta szósta sekunda testu procesora graficznego i wyjebuje błędy. To mi ktoś nie powie, że karta jest w pełni sprawna, jak to jest rdzeń. Przecież to mi się nie podobało na wieśku, że coś się dziwnego wyświetlało. Nie ma sensu dalej ciągnąć tego testu. Trzeba wyciągnąć kartę.